W tym filmie przyjrzymy się etui, którym jest Liquid Crystal marki Spigen. Jest on dostępny w trzech wariantach kolorystycznych: Crystal Clear, Glitter Crystal i Glitter Rose. A naszym modelem będzie iPhone XS. Liquid Crystal jest wykonany z TPU. Jest to trwały materiał znany ze świetnego pochłaniania uderzeń i przede wszystkim cechujący się wysoką elastycznością oraz odpornością na takie rzeczy jak smary, czy też niektóre rozpuszczalniki. Cienkie etui, które nie pogrubia znacząco naszego telefonu. Wystaje trochę ponad ekran, ale to zabezpiecza go przed zadrapaniami, chociażby w przypadkach, gdy odkładamy telefon ekranem do dołu. Warto wspomnieć, że jest on wykończony na rogach technologią Air Cushion. Jest to nic innego jak system amortyzacji powietrzem. To takie poduszki powietrzne. Gdy dojdzie do upadku, zapewniają one nam dodatkową ochronę. Przyciski zostały wykonane z cieńszej warstwy TPU niż całość etui, dzięki czemu są one łatwo dostępne, a do np. odblokowywania telefonu nie musimy wkładać dużo siły. Zwróćmy uwagę też na dobrze wykończone wycięcie na porty, które nie utrudniają do nich dostępu, jednocześnie wciąż zapewniają im ochronę. Według mnie jest to dobry case dla ludzi ceniących sobie styl i bezpieczeństwo jednocześnie, nie ingerując przy tym w standardowy design naszego telefonu. Jednak złą wiadomością dla mnie jest fakt, że przy użytkowaniu widać pojawiające się na nim odciski palców. No ale niestety jest to problem, z którym musimy się liczyć, kupując przezroczyste etui. Jako że jest to dość cienkie etui, dlatego dla osób wymagających, którzy mają pecha lub po prostu potrzebują większej ochrony, poleciłabym jednak coś grubszego z troszkę wyższej półki. Jeśli zastanawiacie się, jaką folię lub szkło dobrać do tego etui, to w opisie znajdziecie całą listę, z czym Liquid Crystal jest kompatybilny. Już teraz możecie kupić go w naszym sklepie, do czego Was serdecznie zapraszam. A jeśli zajrzycie do opisu, znajdziecie tam kod na 5% zniżki na cały asortyment. Zapraszamy też do zapoznania się z całą naszą ofertą na stronie oraz na nasze social media.